Cześć, witajcie. Coraz częściej jestem na kanale u Grześka, nie wiem, czy Wam się to podoba, czy nie, ale mąż mnie zaprasza często. Dzisiaj będzie trochę o planach. Jesteśmy właśnie na naszej działce budowlanej. I co? Cel bez planu to tylko życzenie. I to w sumie chyba dobrze opisuje nasze podejście do planowania w odniesieniu do gospodarstwa.
No właśnie dlatego Cię, Ania, zapraszam, bo jeżeli chodzi o planowanie, nie tylko przy budowie, ale w gospodarstwie, to bardzo ważne rzeczy. No i fajnie, jakbyśmy to robili wspólnie i mieli nad tym taką wspólną rękę.
To trzeba robić wspólnie.
Więc zajmiemy się dzisiaj planowaniem naszego gospodarstwa, tego jak zrobić, żeby więcej zarobić. No bo o to nam chodzi, prawda, przy tej pracy.
Tak, przede wszystkim, żeby wiedzieć, ile tak naprawdę nam zostaje, no i ile możemy przeznaczyć na budowę domu, a nie tak na oko, trochę tu, trochę tu.
Zabraknie.
Skoro jesteśmy przy temacie planowania, to w rolnictwie mm, plany zaczynamy od odpowiedniego płodozmianu.
Tak.
Tak?
Chyba nie muszę nikogo namawiać z rolników do tego, że płodozmian jest bardzo ważny w naszym gospodarstwie. Możemy przede wszystkim ograniczyć ilość nawozów, ilość środków, ale też ilość chorób, które występują na naszych polach, no bo załóżmy, że zaplanujemy sobie w pięciu latach dwa albo trzy razy rzepak na tym samym polu, no i po kilku latach może, mogą się pojawić takie choroby jak na przykład kiła kapusty, gdzie ten rzepak może wylecieć nawet na kilkanaście lat z naszego gospodarstwa.
Kiła kapusty.
Nie wiem, ja lubię, jeżeli mam wszystko w jednym miejscu i tutaj też właśnie trzysta sześćdziesiąt pięć Farmnet pomaga mi w tym, żeby sobie wiele rzeczy robić w jednym programie. Jest planowanie płodozmianu, czyli mogę sobie do przodu policzyć, zaplanować, jakie rośliny po sobie będą następowały. Później w każdym momencie sobie wracam i widzę rzut na takim przeglądzie, ile jakiej rośliny jest procentowo w gospodarstwie i w kolejnych latach również ile mam hektarów do zasiania zaplanowane. Bardzo podobnie z planowaniem odmian i tego, ile będziemy takich odmian ziarna, nasion potrzebować, czyli pod konkretne w pola wpisuję sobie odmianę, ilość wysiewaną na hektar, no i automatycznie
No i co? I mamy konkretne wyliczenia po prostu, ile danego ziarna potrzebujemy przed zasiewem.
tak, zapotrzebowanie do zakupu, które mogę Ci łatwo przekazać, czyli zlecić jakąś pracę.
Lista zakupów.
Lista zakupów do gospodarstwa. I po wprowadzeniu wszystkich danych mamy jeszcze rzut na warunki upraw i greening, czyli Coś takiego, że nam pokazuje wykresik naszych upraw i czy spełniliśmy wszystkie założenia do dopłat. Zazielenienia przepisy. Gospodarstwo powyżej trzydziestu hektarów, co najmniej trzy rośliny główne, czyli jest na zielono zaznaczone. Warunek spełniony, ekologiczna powierzchnia priorytetowa musi wynosić pięć procent. Nie mam tego spełnionego, ponieważ nie zaplanowałem sobie jeszcze międzyplonów. To zrobimy, bo później przechodzimy sobie do takiego Profit Managera. To już jest takie no, skomplikowane narzędzie do tego, żeby sobie zaplanować dochody w naszym gospodarstwie. Nie wiem, czy w ogóle ktoś tak robi. Ja podejrzewam, że to tak jest najczęściej z roku na rok, tylko na oko, e, czy coś nam zostaje. Ja też jeszcze tutaj, szczerze mówiąc, aż tak mocno się w nie zagłębiałem w to. E, natomiast mamy oczekiwany dochód gospodarstwa, mamy towar niesprzedany, pozostałe przychody, koszty produkcji. E, możemy sobie zrobić analizę kontraktów, czyli zaplanować, czy ten kontrakt, jak on w przyszłości może nam się zmieniać w zależności od plonu i od ceny. I wtedy mamy taką wizję, czy zostanie nam na kredyty, czy nie zostanie. A jeżeli ktoś jeszcze będzie chciał usłyszeć o czymś nieco bardziej nudnym, to jest tutaj też opcja zaplanowania sobie nawożenia, Ania, co tak na mnie patrzysz, z dyrektywy azotanowej, właśnie tutaj. Możemy też zrobić taką szybką rekomendację na stosowanie środków w naszych uprawach. Zadzwonię sobie tutaj do Ani i podpytam, co by można było zrobić na ten moment w rzepaku. Jest kilka punktów do wypełnienia. Na pewno Ania mi podpowie. Halo, halo?
Halo?
Dobra, Ania, to szybko. Rekomendacja, rzepaczek. Co tam jest do wybrania?
E, słyszysz mnie teraz?
Tak.
E, powiedz, jakie agrofagi przede wszystkim.
Perk krzyżowych, sucha zgnilizna kapustnych.
E, dobrze. Etap rozwoju? sześć jeden?
sześć jeden.
E, uprawa bezpłużna.
Odmiana memorii.
Kon... Mm, dobra, oto.
Uprawa bezpłużna. Kondycja roślin dobra.
Zgadza się, to już mam. I jęczmień jary był przed plonem.
I po tym właśnie wyskakuje Wam pożądana rekomendacja, to co możecie zastosować. No tutaj jedyne co mogę powiedzieć to, że póki co współpracuje tutaj FarmNet z B A S F-em, ale mam nadzieję, że to się rozwije, rozwinie też do innych firm i będziemy mieli tutaj dla rolnika podaną pełną taką, pełny wybór środków do zastosowania.
Przodem schodzisz?
No.
Ja nigdy.
Tak?
Tak jakbyś przodem po drabinie schodził.
Ja wiem, że to jest niebezpieczne i zasady B H P, a tylko już tą szlifierkę słyszę w tle.
No dobra, e, sprawdzamy, sprawdzamy ciśnienie.
E, sprawdzamy ciśnienie. Znaczy tak, to jest kolejny moduł, e, tym razem od Michelina, do tego, żeby zobaczyć, sprawdzić, czy jak wpływamy na glebę. To znaczy, pomaga nam to obliczyć, tam jest tych założeń bardzo dużo, czyli możemy, musimy powprowadzać podczepioną maszynę, jej ciężar, e, cięż, ciężar maszyny, obciążenie, obciążenie na osie, oczywiście model koła i wtedy pokazuje nam, jakie ciśnienie powinniśmy do tej uprawy zastosować, żeby nie zniszczyć struktury ziemi.
Pięknie.
Jeżeli jest nieodpowiednie, za wysokie, za ciężka maszyna, no to będą takie słupeczki czerwone i wtedy będzie nie, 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 nie wolno, bo, bo już tego nie odbudujemy.
Dobra, dawaj, sprawdzamy. Dawno się nie bawiłam.
Pamiętam, Ania, taki fragmencik, jak e, sprawdzałaś tam przy kole e, no, te twoje prace tam na gospodarstwie, jak podchodziłaś do, chyba do, do ciągnika, czy tam do jakiegoś kombajnu.
Co? Ale to było z żartem. Przecież nie miałam takiego pomysłu, tylko to było z przymrużeniem oka.
No właśnie, dlatego mówię, z przymrużeniem oka nie sprawdzajcie tak ciśnienia w oponach. Jesteśmy teraz u naszego sąsiada Zbysia na polu, który nie zrobił ścieżek w programie trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. Widać, są zrobione na oko, przejechane. Natomiast my tutaj mamy taki moduł, że możemy sobie zaplanować takie przejazdy na każdym naszym polu, ewentualnie gdzieś to później w nawigację wgrać.
I ty tak zrobiłeś. Ponieważ ścieżki na pewno wiem, że w burakach cukrowych robiłeś John Deere'em, a nie ciągnikiem, którym roboczo wykonujesz zawsze opryski, czyli J C B.
Sprawdzałem jakby, sprawdzałem to ścieżkowanie, jak wyszło w programie, no i używałem sobie też przy tym nawigacji kierownicy elektrycznej.
Kierownicę.
Możemy sobie tak jechać ciągniczkiem, zaglądać na lewo, na prawo, na nasze pola, ale moduł, o którym też już więcej mówiłem w kontekście nawożenia, czyli Crop View i spojrzenie z trochę szerszej perspektywy.
Perspektywa. Fajne jest właśnie to, że wszystko widzimy na naszych polach z góry i co? I to się aktualizuje. Nie wiem dokładnie co ile dni, aż wstyd się przyznać.
Przelot satelit, tam jest co, co dwa dni bodajże, co dwa, trzy dni jest przelot satelity. E, mamy,
Tak, więc to się aktualizuje. Dzisiaj akurat jest pogoda idealna, więc wszystko dobrze widać, bo w pochmurne dni no nie, tego się akurat nie przeskoczy.
no niestety nie, ale mamy tutaj jakby obraz naszej wegetacji pola i możemy po całości sprawdzić, gdzie rośliny się rozwijają lepiej, gdzie się rozwijają gorzej, a później e, to jest bardzo szerokie narzędzie, bo później możemy to wykorzystać do nawożenia, czyli eksportować mapy, ustalić sobie, gdzie ma wysiać nawozu więcej, gdzie ma wysiać nawozu mniej, e, z tej takiej wizji pola.
Tak.
Pendrive do rozsiewacza przy tych nowoczesnych wersjach, no i rozsiewa nam w odpowiednie miejsca odpowiednią ilość nawozu.
Coraz bliżej domu, Grzegorz, ja uciekam. Żegnam się z Tobą, żegnam się z Wami, do zobaczenia. Yy, I co, chyba będę częściej bywać yy, na Twoim kanale, co?
Tak, tak, Ania.
Tak, wspaniale.
Tak, częściej.
Cześć.
A ja chciałem coś jeszcze powiedzieć. Bardzo dzięki.
A, już za długo będzie trwał odcinek.
<laughs> Dzięki, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, mam nadzieję, że w pewnym skrócie Wam przedstawiłem te wszystkie rzeczy funkcjonalne w tym narzędziu. Oczywiście to jest tylko część, to jest tylko, to tylko dotyczyło planowania, natomiast inne rzeczy będziemy rozwijać w kolejnych materiałach.
Dokładnie.
Teraz to już na pewno cześć.